Pan Samochodzik i Arka Noego. Rozdział 15. Godzinę później wkroczyliśmy do wioski. Wyglądała dość nędznie. Na jej obrzeżu znajdowało się kilkanaście zagród dla zwierząt i szopa, w której stały wielbłądy. Sama wioska była zbieraniną lepianek z gliny i kilku wojłokowych jurt. Adman przywitał się z miejscową starszyzną, po czym umieścił nas w niewielkiej chacie posiadającej dwa pokoje, bieżącą wodę i inne wygody. Bieżąca woda wyciekała z przerdzewiałego kranu, wychodek był w przyklejonej do domu komórce, w oknach tkwiły kraty, a drzwi zaopatrzono w solidne rygle. No to jesteśmy uziemieni, powiedział pan Tomasz. Może uciekniemy? Zaproponował Jacek. Właśnie, dodała jego siostra. Trzeba opracować plan ucieczki. Jak dotąd wszystkie plany okazały się do kitu. Ale słucham propozycji, westchnąłem. Najpierw musimy opracować plan wydostania się z tego budynku, powiedział Jacek. Kraty w oknach i drzwi wyglądają dość solidnie. Krat raczej nie uda się nam przepiłować, nie mamy narzędzi. Za to mam scyzoryk. Można by spróbować przedłubać się przez deskę koło skobla. Chyba mam żydowski włos, powiedział pan Tomasz. Żydowski włos? Zdumiała się Zosia. Cieniutka piła ze specjalnie hartowanej stali, wyjaśniłem. Produkowano takie przed wojną w krajach arabskich i szmuglowano do Europy. Służyły zawodowym złodziejom do piłowania krat sklepowych. Doświadczony rzezimieszek był w stanie wypiłować kratę od witryny w ciągu 2 minut. Kroi żelazo prawie tak dobrze jak zwykła piła drewno. Szef grzebiący w plecaku miał trochę zmartwioną minę. Zostawiłem ten przyrząd w Warszawie, powiedział. Miałem zabrać, ale teraz widzę, że zostawiłem pudełko. Jacek jęknął. Niespodziewanie pan Tomasz wyciągnął z plecaka telefon komórkowy. Zadzwonimy po pomoc, oświadczył z dumą. Hi, hi. Ucieszyła się Zosia. Przeczuwałem coś niedobrego, ale nie odzywałem się. Tylko dokąd zadzwonimy? Zastanawiał się pan Samochodzik. Na policję? A zna pan numer? Zaciekawiłem się. HMM. Nie znam. Można by zadzwonić do Polski, zaproponowała Zosia. Powiedzieć, co się stało i niech nas wyciągną. Może przyjaciele z wojska wujka Pawia. Czerwone berety. Przyłożyłem jej dłoń do czoła. 80, powiedziałem. Czego 80? Nie zrozumiał Jacek. IQ. Jak ty sobie to wyobrażasz? Przylatuje helikopter, wysypują się z niego polscy komandosi, wysadzają wioskę w powietrze, wybijają ludzi Admana, a potem wracamy do domu w glorii i chwale? Do domu nie, burknęła z nadąsaną miną. Najpierw musimy odnaleźć Arkę.
Naoglądałaś się za dużo amerykańskich filmów, powiedział jej wujek. Jak to sobie wyobrażasz? Przyleci samolot. Skąd? Z Polski, bez międzylądowań? W przestrzeni powietrznej kilku obcych krajów? Nawet gdyby mu się udało, to i tak paliwo kosztuje. Poza tym skąd wziąć samolot? No to na piechotę. Właśnie. Albo ciężarówką, zapalił się Jacek. Podjadą w nocy, przyładują z rakiet przeciwpancernych, a potem kałaszami. Gdyby głupota miała skrzydła, już bylibyście w drodze do domu, powiedział pan Tomasz. Dokąd dzwonimy? Nie zadzwonimy, powiedziałem. Jesteśmy zbyt daleko od stacji przekaźnikowych. Otworzył telefon i popatrzył na ekran. Faktycznie, zbyt niski poziom sygnału, powiedział ze złością. Jesteśmy zdani na siebie. No to jak się wydostaniemy z tego budynku? Zagadnął Jacek. Chyba tylko prując drzwi. Sądzisz, że na noc nie wystawili straży? Spytał pan Tomasz. A może zrobimy podkop? Zaproponowała Zosia. Wykopiemy łyżkami. W kuchni jest komplet sztućców. Jest nawet szufelka do popiołu, dodałem. I pogrzebacz do spulchniania ziemi. Poza tym ściany są gliniane i można je rozorać bez konieczności kopania dziury do Australii. No to na co jeszcze czekamy? Zapytał Jacek. Rozbicie ściany to kilka minut pracy, powiedziałem. Kraty w oknach to tylko atrapa. Są osadzone w glinie i można je bez większego problemu wyłamać. Nie kraty tworzą więzienie. Ale na pewno pomagają, mruknął szef. Więc co robimy? Myślę, że musimy opracować jakiś plan. Do tej pory uciekaliśmy przy pierwszej sposobności. Tu zapewne będziemy lepiej pilnowani. Musimy wiedzieć, dokąd będziemy uciekać. Jesteśmy na styku Turcji, Iranu, Armenii i Azerbejdżanu, zauważył pan Tomasz. 150 kilometrów na południe jest Irak. Narysujmy mapę, zarządziłem. Po kilku minutach na klepisku powstała mapa okolicy. Pan Samochodzik popatrzył na nią z politowaniem, po czym wyjął z plecaka dokładną mapę turystyczną. Popatrzmy, mruknął. To chyba Wiesiachczyk. Możliwe, zgodziłem się. Możemy uciekać w głąb Iranu. Tego się akurat nie spodziewają. Możemy też uciekać na północ. Jednak trafimy prosto w wir wojny, którą Armenia i Azerbejdżan toczą o Nagorny Karabach. Nawet jeśli ominiemy rejon walk, to i tak w kraju trawionym wojną cudzoziemcy mogą wzbudzać bardzo mieszane uczucia. W najgorszym razie czeka nas aresztowanie i deportacja, zauważył szef. Albo proces o szpiegostwo lub aresztowanie do wyjaśnienia. W dodatku Armenia znajduje się w stanie prawie całkowitej blokady gospodarczej i jedyna droga ku wolności prowadzi przez Gruzję.
Północ Gruzji to znowu wojna domowa, bo Gruzini walczą z Osetyjczykami. Wschód odpada, od zachodu wojna z Abchazją. Piekło, mruknął pan Tomasz. Samolotem? Nie mamy pieniędzy, jeśli w ogóle latają samoloty. Ja mam, uspokoił mnie. Ale pewnie nie aż tyle. Pożyczymy w naszej ambasadzie w Erewaniu, zaproponował Jacek. Sądzę, że to nie jest dobry pomysł. W Armenii i Gruzji nie ma na razie naszych placówek konsularnych. Więc na zachód z powrotem do Turcji? Zapytała Zosia. To najlepszy wariant. Tędy, puknąłem w mapę, od południa Araratu przebiega szosa. Złapiemy na niej autobus do Igdiru, a stamtąd bezpośrednio do Ankary albo Stambułu. Jak długi jest ten dystans? Spytał chłopak. 42 kilometry. Jak widzicie, górę od tej strony obiega droga gruntowa, zapewne stary szlak karawanowy. Łączy się ze ścieżką, którą tu przyszliśmy. Po drodze będzie dobrze iść i nawet po ciemku trudno będzie się zgubić. Jest pełnia, dodał pan Tomasz. Będzie jasno prawie jak w dzień. Załóżmy, że udało nam się opuścić wioskę. Ile czasu potrzebujemy, żeby dotrzeć do szosy? 40 kilometrów? Zastanawiał się Jacek. Doświadczony turysta idzie 8 kilometrów na godzinę. Po dobrej szosie, zauważyłem. No i oczywiście doświadczony turysta. Może 4 kilometry, zaproponował pan Tomasz. Dobrze. A więc 8 do 10 godzin marszu. Jeśli uciekniemy o 10 wieczorem, bo o tej porze idą spać, wyjrzałem oknem dla uzyskania potwierdzenia. Poszli spać. To gdzieś na 6 albo 8 rano będziemy przy szosie. No to na co czekamy? Jacek aż poderwał się z podłogi. Jeszcze nie wszyscy poszli spać. Poza tym myślę, że dzisiaj musimy wypocząć. Teraz jeszcze jedna kwestia. Ile czasu upłynie, zanim zauważą, że nas nie ma do chwili, gdy wyruszy pościg? I na jaką odległość zdążymy się oddalić? Załóżmy taki wariant, powiedział pan Tomasz. Uciekliśmy o 10. O północy spostrzeżono naszą ucieczkę. Wyrusza pościg. A my jesteśmy w odległości 8 do 10 kilometrów, czyli nie przekroczyliśmy jeszcze granicy Iranu. Czy sądzicie, że mamy szansę, jeśli oddamy się do niewoli irańskim lub tureckim pogranicznikom? Nie sądzę, by to był dobry pomysł, zauważyłem. Mogą być w zmowie. Nie podoba mi się łatwość, z jaką Adman przekroczył granicę. A może ona w ogóle nie jest pilnowana? Znak zapytania, zastanawiał się Jacek. To też możliwe. Jeśli już jednak oddawać się w czyjeś ręce, to tylko tureckie. Jeśli będziemy mieli 2 godziny przewagi, to nie dogonią nas, zauważył Jacek. O ile będziemy szli szybko.
Wskoczą do ciężarówek i na wielbłądy i gwarantuję ci, że dopadną nas po kilku minutach. Zamilkliśmy, a w końcu poszliśmy spać. Rano po śniadaniu przyszedł do nas Adman. Macie swobodę poruszania się w obrębie wioski, powiedział. Musicie jednak oddać lusterka. Latają nad nami samoloty z Europy do Teheranu. Moglibyście nadawać sygnały świetlne. Nie radzę oddalać się poza granice wioski. Pełno tu skorpionów na stepie. Poza tym moi ludzie mogliby to opacznie zrozumieć. Poszedł sobie. Wyszliśmy przed naszą kwaterę. Rozdzielmy się, zaproponowałem. Musimy ustalić, gdzie trzymają samochody i zwierzęta, jak też ilu Adman ma ludzi. Zabraniam kraść broń, powiedziałem, patrząc surowo w stronę Jacka. Nawet gdyby leżała zupełnie na wierzchu. I nie zwiewajcie na własną rękę, choćby była ku temu okazja. Spotkaliśmy się ponownie na obiedzie. Były placki z mięsem i kawa. Oni chyba nie słyszeli o witaminach, jęknęła Zosia. Ja dostanę szkorbutu. Masz w organizmie wystarczające stężenie witaminy C, żeby przez kilka miesięcy nie musieć się tym martwić, uspokoiłem ją. Zresztą możemy poprosić o cebulę do placków. Najwyżej nam odmówią. Niezły jest też czosnek, zauważył pan Tomasz. Zwłaszcza młody. Po południu Adman widocznie doszedł do wniosku, że już dość spacerów, zamknął nas bowiem w domku. Coś się szykuje, zauważyła Zosia. Czuję jakieś napięcie w powietrzu. Bzdury, mruknął Jacek. Jesteś przywrażliwiona na skutek noszenia tej firanki na twarzy. To wcale nie firanka, zdenerwowała się, ale nawet praktyczny strój. Faktycznie na coś się zanosi, przerwałem im patrząc przez okno. Coś poważnego? Zapytał pan Tomasz. Na to wygląda. Patrzą na wschód i trzymają broń w pogotowiu. Nosili też jakieś butelki. Może z koktajlami Mołotowa. Czyżby ktoś ich wytropił? Nie wiem. Gdyby poczuli się zagrożeni, pewnie uciekliby do Turcji albo raczej do Azerbejdżanu. Tam pewnie nie lubią Kurdów. Racja. Z drugiej strony na prezydenta wybrali byłego pierwszego sekretarza. Nieoczekiwanie na skraju wsi wybuchła gwałtowna palba karabinowa. Odpowiedziały jej dalsze wystrzały. Wolność. Zaciekawiła się Zosia. Wojsko atakuje to gniazdo żmii. Nie. To nie brzmi jak wymiana ognia. Połóżcie się na ziemi. Leżeliśmy i słuchaliśmy. Wystrzały zbliżały się. Wyjrzałem ostrożnie. Do wsi wjechał spory oddział na dwóch zdezelowanych Studebakerach, pamiętających jeszcze chyba II wojnę światową.
Mężczyźni zeskakiwali z pojazdów i witali się z miejscowymi. Z kałasznikowów poleciały w niebo długie serie na wiwat. Mamy problem, powiedziałem. Przyjechało uzupełnienie. Wieczorem po kolacji Kurdowie urządzili sobie zabawę połączoną ze strzelaniem z kałasznikowów na wiwat. Gdyby nie byli muzułmanami, byłaby szansa, że się pochleją i posną, zauważył melancholijnie pan Samochodzik. A tak, niestety nic z tego. Obserwowałem bawiących się. Tańczyli i pociągali z butelek jakiś płyn. Chyba jednak piją alkohol, zauważyłem. Niemożliwe, zaprotestował szef. Przecież islam zabrania. Palnął się w głowę, aż zadudniło. To nie muzułmanie. To komuniści. Właśnie, powiedziałem, komuniści. Mogą pić i korzystają. Wszedł Adman. Był już trochę zawiany. Słuchajcie, drodzy zakładnicy, powiedział. Dziś świętujemy powrót do domu. Nie chcę, żebyście zwiali. Dlatego. Rzucił nam na ziemię 4 pary kajdanek. Skuł nas nawzajem nadgarstkami, a ostatnią parę przypiął do solidnie wpuszczonego w ściany metalowego kółka. Minęły 2 godziny. Sądząc po nasilającej się ilości strzałów, zabawa była bardzo wesoła. Dobra, odezwałem się. Nie ma się co zasiadywać. Co chcesz przez to powiedzieć? Zdziwił się szef. Wiejemy. Jak? Zosia potrząsnęła łańcuszkiem. Wyjąłem z jej czarczafła grafkę i po 15 minutach poodpinałem kajdanki. Dogonią nas, zauważył ponuro pan Samochodzik. Spokojna głowa, uśmiechnąłem się. Przecież nie będziemy uciekali na piechotę. Podszedłem do wychodka i jednym kopnięciem rozwaliłem jego ściankę wykonaną z kiepskiej tektury. Droga do wolności stoi otworem. Zabieramy wszystko, co może nam się przydać. Nie było tego dużo, plecak szefa i nasze pledy. Wieś spała. Przemknąłem się na główny plac. Przybysze i tubylcy leżeli zalani tu i ówdzie. Ogniska przygasły. Broni pozrzucane mundury poniewierały się wokoło. Gdyby armia turecka wpadła tej nocy na pomysł kilkukilometrowego wypadu na irańską stronę, mogłaby wyeliminować cały oddział. Adman zalany w trupa spoczywał malowniczo na wyciągniętym przed dom dywanie. Obok niego stały dwie flaszki po bimbrze i zatłuszczony talerz. Ogryzione baranie udo trzymał jeszcze w ręce. Miałem ochotę złamać mu nogę albo w inny sposób unieszkodliwić, żeby jakiś czas nie mógł nas ścigać, ale nie odważyłem się. To byłoby zbyt ryzykowne. Przekradłem się do dwóch ciężarówek. Podniosłem pokrywy i odkręciłem kurki olejowe. Do każdego silnika wsypałem garść ulicznego pyłu. Podniosłem z ziemi automat i dwa pistolety. Szef, Zosia i Jacek czekali tam, gdzie ich zostawiłem. Na widok broni pan Samochodzik skrzywił się.
Nie lubię używać broni, ale może się przydać, powiedziałem. Przekradliśmy się do szop. Pilnował ich jeden z ludzi Admana. Pilnował to może zbyt wiele powiedziane. Spał bowiem jak zabity, tuląc do siebie butelkę z mętną zawartością. Po zapachu poznałem bimber z ziemniaków. Osiodłałem szybko 4 wielbłądy i wyprowadziłem je przed szopę. Nie znałem odpowiedniego słowa, ale po chwili położyły się posłusznie. Wsiedliśmy na nie i podniosły się. Ruszyłem przodem.